Stokrotka jest dzisiaj jedną z najdynamiczniej rozwijających się firm handlowych w Polsce. Awans na drugą pozycję w rankingu Kuriera Lubelskiego jest tego potwierdzeniem. Stokrotka dzisiaj to ponad 850 sklepów zlokalizowanych na terenie całego kraju. Końcówka tego roku będzie dla nas okazją nie tylko do świętowania świąt Bożego Narodzenia czy zakończenia roku, ale również do świętowania otwarcia sklepu numer 900. Stokrotka to nie tylko sklepy tradycyjne, które znamy najbardziej. To również nowoczesne centra dystrybucji, to zakupy w internecie czy absolutny hit ostatnich naszych miesięcy, mobilna aplikacja Nasza Stokrotka, która jest najlepiej ocenianą aplikacją wśród sieci handlowych. Warto ją mieć na swoim telefonie. Stokrotkowa rodzina to ponad 11 tysięcy koleżanek i kolegów, którzy każdego dnia świadczą najwyższy poziom obsługi klienta, pracują nad rozwiązaniami, by zakupy w naszych sklepach były jeszcze przyjemniejsze i jeszcze wygodniejsze. Dzisiaj wszystkim im serdecznie za to dziękuję, dedykując tą nagrodę i to wyróżnienie.